Adaptacyjny tempomat z funkcją Stop and Go wykorzystuje dane z kamery przymocowanej do przedniej szyby oraz radaru w przednim zderzaku do utrzymywania żądanej prędkości przy jednoczesnym zachowaniu optymalnego odstępu od pojazdu jadącego z przodu. Jeżeli kierowany pojazd podjedzie zbyt blisko pojazdu jadącego z przodu, twój samochód zwolni aż do całkowitego zatrzymania, jeżeli wystąpi taka konieczność bez aktywacji hamulca przez kierowcę. Po odpowiednim zwiększeniu odstępu od pojazdu z przodu, twój samochód wróci do zaprogramowanej prędkości jazdy. System współpracuje z funkcją rozpoznawania znaków drogowych, aby dostosować prędkość jazdy do ograniczeń prędkości na drodze. Tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go wykorzystuje geolokalizację i dane map cyfrowych w celu uwzględniania z wyprzedzeniem zmian ograniczeń prędkości, ewentualnych zakrętów lub rond. System reaguje wtedy automatycznym dostosowaniem prędkości jazdy. Aby aktywować tę funkcję, naciśnij ten przycisk. Zapala się lampka kontrolna i pojawiają się kreski wskazujące, że system oczekuje na zapisanie prędkości jazdy, a na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat tempomat adaptacyjny włączony. Tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go działa w zakresie prędkości od zera do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z kolei minimalna zaprogramowana prędkość, jaka może zostać zapisana, to trzydzieści kilometrów na godzinę. Po osiągnięciu żądanej prędkości wciśnij ten przełącznik u góry lub na dole. Funkcja zostanie włączona, a obecna prędkość zapisana. Na tablicy wskaźników prędkość będzie wyświetlana na zielono oraz zapali się ta lampka kontrolna. Zaprogramowaną prędkość jazdy można w każdej chwili zmienić, naciskając ten przełącznik w górnej części, aby ją zwiększyć, lub w dolnej części, aby ją zmniejszyć. Aby zmienić prędkość o dziesięć kilometrów na godzinę, przytrzymaj wciśnięty przełącznik. Tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go można połączyć z funkcją rozpoznawania znaków drogowych. System wykorzystuje wtedy kamerę do identyfikacji znaków ograniczenia prędkości i wyświetla je na tablicy wskaźników.
Po przekroczeniu dozwolonej prędkości kółko wokół znaku zaczyna migać i słychać dźwięk akustyczny.
Naciśnij ten przycisk, aby ręcznie dostosować prędkość jazdy, uwzględniając dozwoloną prędkość wskazywaną przez znaki drogowe.
Aby włączyć tę funkcję, przejdź do sekcji Pojazd na ekranie centralnym OpenR Link i wybierz Systemy wspomagające kierowcę. Otwórz menu Dostosowanie prędkości i wybierz Wyświetl ograniczenia prędkości. Przejedź palcem po ekranie, aby dostosować różnicę między ograniczeniem prędkości a aktywacją alarmu. Aby dokonać przełączenia na tempomat z zaawansowanym rozpoznawaniem znaków ograniczenia prędkości, otwórz podmenu Tempomat adaptacyjny i wybierz ograniczenia prędkości. System korzysta wtedy z podłączonych map cyfrowych oraz danych z kamery, aby określać z wyprzedzeniem limit prędkości kilkaset metrów przed znakiem. Umożliwia to stopniową zmianę prędkości gwarantującą przestrzeganie ograniczeń prędkości bez dokonywania jakichkolwiek działań przez kierowcę. Litera A wyświetlana na tablicy wskaźników informuje o aktywacji funkcji. Widać również znak ograniczenia prędkości na danym odcinku drogi oraz kolejne ograniczenie prędkości. Można także włączyć zaawansowane wykrywanie profilu drogi. Przejdź do menu Wyświetlanie ograniczeń prędkości, a następnie w opcji Tempomat adaptacyjny wybierz Profile drogi. System wykorzystuje dane map online w celu uwzględniania z wyprzedzeniem i automatycznego dostosowania zmian prędkości w przypadku zbliżania się do zakrętów lub rond. Na tablicy wskaźników pojawia się symbol ronda lub zakrętu wskazujący, że system wykrył ich obecność. System automatycznie dostosowuje prędkość do znaków drogowych lub linii na drodze. Ale można anulować te zmiany, naciskając przełącznik w górę, aby powrócić do poprzedniej prędkości jazdy lub w dół, aby zachować aktualną prędkość. Pamiętaj, że po włączeniu adaptacyjnego tempomatu Stop and Go zawsze domyślnie aktywuje się utrzymywanie prędkości od poprzedzającego pojazdu. Odległość ta odpowiada dwusekundowemu odstępowi czasowemu, co jest potwierdzone zielonym napisem na tablicy wskaźników. Gdy system wykryje inny pojazd na pasie, na tablicy wskaźników nad kreskami pojawia się konturowy obraz pojazdu. Pojazd dostosowuje prędkość do prędkości pojazdu z przodu i w razie potrzeby hamuje, aby utrzymać dystans widoczny na tablicy wskaźników.
Rozmiar konturu pojazdu zmienia się w zależności od odległości od pojazdu jadącego z przodu. Im większy kontur, tym bliżej znajduje się pojazd. Odległość między Twoim samochodem a pojazdem z przodu można regulować, naciskając ten przycisk odpowiednią liczbę razy. Na tablicy wskaźników są wyświetlane poziome kreski odpowiadające ustawionej odległości. Im bardziej kreska jest oddalona od Twojego pojazdu, tym większy odstęp czasowy od samochodu z przodu. Od około dwóch i czterech dziesiątych sekundy dla dużej odległości do jednej i dwóch dziesiątych sekundy dla najmniejszej możliwej odległości. Po zaprogramowaniu prędkości jazdy i włączeniu funkcji regulatora prędkości możesz zdjąć stopę z pedałów przyspieszenia i hamulca. Jednak stanowczo zalecamy, aby trzymać stopy w pobliżu pedałów, co pozwoli w razie potrzeby natychmiast zainterweniować. Kiedy zbliżysz się do pojazdu jadącego wolniej niż twój na tym samym pasie, prędkość zostanie dostosowana, aby utrzymać ustawioną odległość podążania. Gdy pojazd z przodu zwolni i zatrzyma się na maksymalnie trzydzieści sekund, po czym ponownie ruszy, twój pojazd będzie w stanie naśladować te czynności bez udziału kierowcy. Jeżeli system wykryje przeszkodę w otoczeniu, automatyczny rozruch zostanie zablokowany do kolejnego wyłączenia systemu. Jeżeli pojazd uruchomi się ponownie po trzydziestu sekundach, wystarczy dotknąć pedału przyspieszenia lub nacisnąć ten przycisk w górę w celu ruszenia. Na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat naciśnij res lub pedał przyspieszenia, aby zresetować tempomat, który należy potwierdzić. W przypadku zatrzymania się na dłużej niż trzy minuty tempomat adaptacyjny zostanie wyłączony i załączy się automatyczny hamulec parkingowy. Trzeba wtedy ponownie uruchomić funkcję. Pamiętaj jednak, że ta funkcja ma ograniczoną zdolność hamowania i nie realizuje hamowania awaryjnego. Jeżeli system wyświetla wykryty pojazd na pomarańczowo i towarzyszy temu sygnał dźwiękowy, oznacza to, że kierowca musi uważać i być przygotowany na interwencję. Jeżeli wyświetlanej grafice towarzyszy sygnał dźwiękowy, kierowca musi zareagować natychmiast, aby uniknąć zagrożenia, ponieważ tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go nie jest w stanie samodzielnie aktywować odpowiednio intensywnego hamowania. W każdej chwili możesz przekroczyć zaprogramowaną prędkość, na przykład podczas manewru wyprzedzania, naciskając pedał gazu. Zwracamy uwagę, że włączenie kierunkowskazu powoduje tymczasowe ignorowanie zapisanej odległości od poprzedzającego pojazdu i zwiększenie prędkości tak, aby umożliwić wyprzedzanie. W trakcie wyprzedzania na tablicy wskaźników na żółto pojawi się zaprogramowana prędkość. Jeżeli odległość od poprzedzającego pojazdu jest mniejsza niż zaprogramowana, funkcja regulatora odległości przestaje działać i na tablicy wskaźników zaczyna migać kreska odstępu.
Po zakończeniu wyprzedzania delikatnie zmniejsz nacisk na pedał przyspieszenia, a wtedy funkcje regulatorów prędkości i odległości automatycznie wznowią działanie. Układ można przełączyć w tryb czuwania, naciskając pedał hamulca lub wciskając ten przycisk. System automatycznie przełącza się w tryb czuwania, gdy dźwignia biegów jest w pozycji P, R lub N. Gdy zostanie odpięty pas bezpieczeństwa kierowcy lub nastąpi otwarcie jednych z drzwi, bądź przy podjeżdżaniu pod strome wzniesienie. Prędkość jazdy i odległość od poprzedzającego pojazdu zostaną wtedy zapisane. Na tablicy wskaźników zapali się szara lampka kontrolna oraz pojawi się komunikat regulator prędkości z funkcją kontroli odległości wyłączony. Aby zresetować funkcję, naciśnij przełącznik w górę. Zostaną przywrócone ostatnio zapisane ustawienia. Naciśnięcie przełącznika w dół spowoduje restart tempomatu adaptacyjnego bez zastosowania zapisanej prędkości. System przejmie w zamian aktualną prędkość jazdy. Naciśnij ten sam przełącznik, aby wyłączyć tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go. Do poprawnego działania układu jest konieczne niezakłócone pole widzenia kamery i radaru, to znaczy urządzenia nie mogą być zalepione brudem, błotem, śniegiem i tak dalej. Warto podkreślić, że regulator prędkości z funkcją kontroli odległości z założenia ma służyć pomocą w trakcie jazdy po drogach szybkiego ruchu i innych drogach głównych. Działanie funkcji może być okresowo zakłócone w przypadku słabej widoczności drogi lub występowania bardzo ostrych zakrętów. Kamera i radar wykrywają tylko pojazdy jadące w tę samą stronę co twój pojazd. Ponadto regulator prędkości z funkcją kontroli odległości trzeba wyłączyć na czas holowania przyczepy. Na koniec pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Krótko mówiąc, zawsze dostosowuj prędkość do warunków drogowych, niezależnie od wskazań systemu.